Cześć kochani, dzisiaj sobie powiemy o nowości Allegro. Będzie to przerwa w sprzedaży i już z dniem pierwszym września dwa tysiące dwudziestego pierwszego zastąpi ona całkowicie urlop. Jeśli chcecie poznać szczegóły, zapraszam do oglądania. Według mnie przerwa w sprzedaży jest niczym innym jak uświadomieniem sprzedawców o tym, że warto zamykać oferty podczas właśnie okresowych przerw. No bo w momencie, gdy mieliśmy urlop, po prostu mogliśmy sobie włączyć urlop na dowolną ilość dni. Musieliśmy go zaplanować, co prawda siedem dni przed rozpoczęciem. W momencie przerwy w sprzedaży już takiej konieczności nie ma, ale mogliśmy tylko ten urlop włączyć i po prostu tyle. Był komunikat na aukcji, klienci dalej mogli widzieć nasze oferty, dalej mogli dokonywać zakupów i to tyle. Na ten moment przerwa w sprzedaży daje nam, tak jak powiedziałem na początku, taką informację, która odpowiada za to, że oferty, które są aktywne podczas urlopu, tracą na trafności, no bo klienci dzielą się na dwa typy. Jeden typ, który wejdzie na ofertę, zobaczy komunikat na, o urlopie, zamknie ofertę. Drugi typ, który wejdzie w ofertę, nie zobaczy komunikatu, dokona zakupu. I w obu przypadkach jest duża szansa, że albo w jednym wpłynie to negatywnie na, powiedzmy, widoczność naszej oferty, na jej trafność, no bo wejście w ofertę nie kończy się konwersją, a w drugim przypadku natomiast wpłynie to negatywnie na jakość naszej sprzedaży, no bo jest duża szansa, że klient, który dokona zakupu, będzie oczekiwał wysyłki natychmiast, będzie oczekiwał towaru na drugi dzień u siebie i może z tego względu wystawić nam negatywny komentarz. No i taka przerwa w sprzedaży jest idealnym rozwiązaniem właśnie na te utrudnienia i te bolączki codzienne sprzedawców, bo taką pierwszą zaletą jest właśnie to, że mogę tą przerwę sprzedaży zrobić nawet teraz, czyli klikam jeden przycisk zawieź, zawieź sprzedaż i tutaj potwierdź i to jest tyle. Zamykają się wszystkie oferty i dodatkowo dla kupujących wyświetlany jest komunikat tego typu. I to jest właśnie na plus dla nas jako dla sprzedawców i na plus dla naszych ofert, bo nie tracą na trafności tak mocno jak w momencie, gdy mieliśmy tylko urlop, a na przykład nie posłuchaliśmy tego komunikatu od Allegro, żeby zakończyć grupowo wszystkie oferty, no bo niejednokrotnie ten wydłużony czas wysyłki nic nam nie dawał, dlatego że gdzieś tam Allegro historycznie i tak te czasy wysyłki kupującym podpowiada, także no, jeśli urlop miał być wykorzystany możliwie dobrze, trzeba byłoby zamknąć oferty, a już teraz nie musimy tego robić gdzieś tam ręcznie, tylko tak jak mówię, za pomocą dwóch przycisków jesteśmy w stanie tą sprzedaż zawiesić i wtedy też ta trafność ofert nie dostanie tak mocno jak w momencie, gdy ustawialiśmy po prostu sam urlop. Dlatego według mnie, reasumując, jest to zmiana na plus. Też dajcie znać w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie na, na ten temat. Też chętnie, chętnie chciałbym usłyszeć Waszą opinię, co o tym myślicie. Może zauważyliście coś, czego ja nie zauważyłem. No i co? I na samym końcu też chciałbym zaprosić Was na drugą już odsłonę Olimp Marketplace. W czerwcu spotkaliśmy się sprzedaw- ze sprzedawcami pierwszy raz, też była to Warszawa. Tym razem będzie to pierwsza połowa października, jeszcze dokładna data nie jest tutaj znana. Miejsce ponownie Warszawa. Kupcie bilety, jeśli jesteście zainteresowani przygotowaniem się należytym do właśnie czwartego kwartału, jeśli chodzi o sprzedaż na Allegro. Dzięki za dziś i zachęcam do kolejnych materiałów.